Nauka liter i nazw zwierząt w dżungli. Litera A. Duże A. Małe A. A, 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 A. Czy wiesz, jakie zwierzę, które mieszka w dżungli, zaczyna się na literę A? Odkryjmy pierwszy klocek. To zwierzę ma zielony kolor. Ma też duże i ostre pazury. Prawdopodobnie to zwierzę ma długi ogon. To zwierzę ma ostre zęby, cztery łapy i jest podobne do krokodyla. Ale to nie jest krokodyl, bo zaczyna się na literę A. Czy wiesz, jak nazywa się zwierzę, które mieszka w dżungli i zaczyna się na literę A? To zwierzę to aligator. Aligator. Litera G. Duże G. Małe G. G, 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 G. Czy wiesz, jakie zwierzę, które mieszka w dżungli, zaczyna się na literę G? Odkryjmy pierwszy klocek. To zwierzę ma czarny kolor, jest czarnego koloru. Prawdopodobnie to zwierzę ma gęste i grube futro. Ma chyba długie łapy. Już wiadomo, o jakie zwierzę chodzi. To największy przedstawiciel małp. Czy wiesz, jak nazywa się zwierzę, które żyje w dżungli i zaczyna się na literę G? Jest bardzo podobne do człowieka. To zwierzę to goryl. Goryl.
Litera J. Duże J. Małe J. J, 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 J. Czy wiesz, jakie zwierzę, które mieszka w dżungli, zaczyna się na literę J? To zwierzę ma łapę i wąsy. Ma też długi ogon, prawdopodobnie ma cztery łapy i wygląda podobnie jak kot. Ale to bardzo duży kot i bardzo groźny. Czy wiesz, jakie zwierzę, które żyje w dżungli, zaczyna się na literę J? To zwierzę to jaguar. Jaguar. Litera P. Duże P. Małe p. P, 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 P. Czy wiesz, jakie zwierzę, które żyje w dżungli, zaczyna się na literę P? To zwierzę ma chyba niebieski kolor. Nie wiemy jeszcze, co to jest. To wygląda jak pióra. To prawdopodobnie jakiś ptak. Odkryjmy kolejny klocek i przekonajmy się. Tak jest, to ptak. Ma duży i dość ostry dziób, dwie nóżki, skrzydła, piękne, kolorowe pióra. Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? Zaczyna się na literę P i oczywiście mieszka w dżungli. To zwierzę to papuga. Papuga.
To zwierzę to papuga. Parrot, parrot. Papuga, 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 papuga.
Litera P. Duże P. Małe P. P, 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 P. Czy wiesz, jakie zwierzę, które mieszka w dżungli, zaczyna się na literę P? Nie będzie to papuga. To zwierzę ma grube futro. Jest też biało-czarne. Prawdopodobnie ma cztery nogi. Już wiadomo, o jakie zwierzę chodzi. To bardzo sympatyczne zwierzę. Mieszka w dżungli, zaczyna się na literę P i wygląda jak niedźwiadek. Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? To zwierzę to panda. Panda. Litera P. Duże P. Małe P. P, P, P. Czy wiesz, jak nazywa się zwierzę, które mieszka w dżungli i zaczyna się na literę P? Nie będzie to panda i nie będzie to papuga. Odkryliśmy pierwszy klocek. Z czym kojarzy ci się ten element? To wygląda chyba jak płetwa. To musi być jakaś ryba. Jaka ryba, która żyje w dżungli, zaczyna się na literę P? To są prawdopodobnie bardzo ostre zęby. Tylko jedna ryba, która żyje w dżungli, ma tak ostre zęby i jest bardzo niebezpieczna. Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? To zwierzę to pirania. Pirania. Litera L. Duże L, małe l. Czy wiesz, jakie zwierzę, które żyje w dżungli, zaczyna się na literę L? Odkryjmy pierwszy klocek. To zwierzę również ma dość grube futro. Odkryjmy kolejny klocek. Na razie nie wiadomo, jakie to zwierzę. Prawdopodobnie to zwierzę żyje na drzewach. Trzyma się jakiejś gałązki. Już chyba wiadomo, o jakie zwierzę chodzi. To zwierzę jest bardzo wolne i bardzo leniwe. Czy wiesz, jak nazywa się zwierzę, które żyje w dżungli i zaczyna się na literę L? To zwierzę to leniwiec. Leniwiec. Litera W. Duże W. Małe W. W, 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 W. Czy wiesz, jakie zwierzę, które żyje w dżungli, zaczyna się na literę W? Odkryjmy pierwszy klocek. To zwierzę ma zielony kolor. Jest bardzo długie, jak długi ogon. Nie widać nigdzie nóg. Domyślasz się, jakie to zwierzę? Jest długie, nie ma nóg i jest bardzo groźne. To zwierzę to wąż. Wąż.
Zobacz też nasze inne filmy.